Zajrzyjmy razem do kursu Wiara czyni poród. trzydziestodniowy kurs standard Wiara czyni poród. I dlatego jest napisany, że trzydziestodniowy, bo możesz go zrobić spokojnie przez trzydzieści dni. Lub też możesz go zrobić w krótszym czasie. Jednak ja tak dałam taką nazwę trzydziestodniowy, bo spokojnie, w dosyć spokojnym tempie przerobisz wszystkie materiały. I oczywiście masz dostęp do tego kursu przez dziewięć miesięcy, więc możesz sobie wracać przez ten okres do niektórych filmów, tematów, posłuchać sobie jeszcze raz. I to jest grafika procesu, przez który przejdziesz w tym kursie i też nazwy modułów. Wiara, czyn i poród. Tak, również ten kurs jest podzielony na trzy moduły i zaraz sobie, zaraz Ci je pokażę. To jest taki film wprowadzający do kursu. Tutaj masz do pobrania notatnik Wiara czyni mój poród. O, tutaj go też pokazuję, który ułatwi Ci pracę z kursem. Będziesz mogła sobie wprowadzać różne notatki, żeby gdzieś Ci to nie uciekało. Masz tutaj taki notatnik P D F, który możesz sobie ściągnąć i wydrukować. Pierwszy moduł Wiara i każdy moduł ma dwa tematy. Moduł Wiara ma temat jak czytać Pismo Święte i rozeznawanie woli Pana Boga. Tutaj możesz sobie kliknąć i obejrzeć no, te filmy.
I oczywiście są różne metody czytania Pisma Świętego, jednak jedną z najstarszych.
I tutaj takie wprowadzenie, tak? I zazwyczaj te filmy trwają tak kilka, kilkanaście minut, więc spokojnie możesz sobie je przerabiać, klikać w dowolnym momencie, powtórzyć sobie. Tutaj masz to wszystko w jednym miejscu. I też w całym kursie jest dwanaście filmów instruktażowych i dwanaście medytacji chrześcijańskich. I tak to je uporządkowałam, że pod każdym tematem są dwa filmy i dwie medytacje. I oczywiście możesz sobie je robić częściej niż po każdym przerobionym temacie. Ja tak uporządkowałam, żeby tak było no, estetycznie, tak? I żebyś miała też łatwy dostęp do tych filmów i do medytacji. I to jest pierwszy film instruktażowy.
Danej medytacji będzie po prostu filmik. I tak postanowiłam, że będziemy tak stopniowo, bardzo wszystko po kolei. Najpierw od najprostszych, najbardziej podstawowych rzeczy i będzie coraz bardziej rozbudowane te formy.
No tak, i potem już wyjaśniam tam dalej, jaką obrać postawę ciała, postawę ducha. Bo tak myślałam właśnie o tym, czy nie zrobić to w jednym filmie, że jest wszystkie zasady medytacji w jednym filmie, No i tutaj właśnie mówię, że stwierdziłam, że nie, żeby będę to powoli porcjować, żeby było Ci łatwiej, że jest najpierw jeden element i potem następny, następny, żeby to po prostu nie mieszało się i nie musiałabyś wracać i się zastanawiać, czy robić tak, czy tak. Tylko do każdej medytacji jest jeden krok, potem następny i coraz więcej, coraz więcej elementów i te związane z postawą ciała i z postawą ducha, czy z technikami oddechu. Dlatego warto sobie zobaczyć najpierw ten film instruktażowy, aby wiedzieć, jak postępować w tej medytacji. I tutaj możesz sobie włączyć pierwszą medytację.
Wiara czyni poród. Medytacja pierwsza.
No i tak to wygląda. Następny temat w module Wiara to jest rozeznawanie woli Pana Boga i po przerobieniu, po obejrzeniu tych filmów, to będziesz po prostu wiedziała, jak rozeznawać, z czym sobie to rozeznawanie nie, nie mylić. I znowu mamy film instruktażowy do trzeciej medytacji. I tutaj następny element pokazuję.
Cześć dziewczyny! Filmik do trzeciej medytacji. Tutaj będzie już bardziej rozbudowanie i postaram się mówić głośno, żebyście mnie dobrze słyszały. W tej medytacji nie będziemy tylko siedzieć i oczywiście stopy płasko na ziemi.
Tak, później tutaj wyjaśniam, w jaki sposób siedzieć, żeby też miednicę dobrze ustawić i właśnie tutaj będę to pokazywać. I następna, trzecia medytacja i tak, i tak dalej, tak samo czwarty film instruktażowy, czwarta medytacja. Kolejny moduł, drugi, czyn. I są dwa tematy w module czyn, jakie ma prawa kobieta rodząca i negocjacje na porodówce. I możesz, możesz sobie tutaj zobaczyć, że jest naprawdę dużo tutaj tych tematów i starałam się, żeby było ich jak najmniej, równocześnie, żeby to było tak porcjowane w, w krótkich, kilkuminutowych filmach, tak jak tu możesz zobaczyć, siedem, siedem, niecałe osiem minut, abyś sobie mogła zajrzeć, bo na przykład teraz Cię interesuje kwestia, nie wiem, jedzenia i picia w trakcie porodu albo z kontaktu skóra do skóry, to możesz po prostu sobie w taki sposób, w taki sposób do tego zaglądać.
Teraz
I tutaj jest ten temat najdłuższy, można powiedzieć, taki najbardziej rozbudowany. No jednak to są takie ważne tematy, że nie chciałam rezygnować z żadnego z tych z tych tematów. Więc tak to wygląda. I następnie znowu film instruktażowy do piątej medytacji, szósta. I tutaj mamy bonus. Jest to rola osoby towarzyszącej i ten film jest skierowany do Twojej osoby towarzyszącej, że możesz go włączyć i pokazać swojemu mężowi, czy ojcowi dziecka, czy może zaprosisz jeszcze kogoś innego. I, i to jest taki mm, wspomagający tą osobę, żeby nie czuła się zagubiona, żeby dać jej taką inspirację, co może zrobić, w jaki sposób może Ci pomóc. I następny temat to są negocjacje na porodówce. I w skrócie to jest temat, aby umieć rozmawiać z personelem medycznym, żeby nie burzyć tej relacji, bo jak wiemy, położna, lekarz są nam potrzebni nieraz bardzo w trakcie porodu. Jednak zdarzają się sytuacje, kiedy nie zgadzamy się z personelem albo chcemy zupełnie czegoś innego. I żeby nie być na takiej pozycji, że nie, to ja się nie będę odzywać, czy zacisnę zęby, tylko właśnie nie. Możesz sobie to wynegocjować i równocześnie nie kłócić się, nie, nie powodować, że ten personel nie będzie chciał z Tobą współpracować. I tutaj możesz sobie przerabiać te tematy. I znowu film instruktażowy, medytacja. I ostatni, trzeci moduł, poród. Pierwszym tematem jest oswajanie strachu, a drugim siła porodu skurcze. I w tym temacie oswajanie strachu to sama tak naprawdę zaanalizujesz sobie swój strach, sama zobaczysz, czego się boisz. Ja tylko Ci tutaj mówię, w jaki sposób możesz to zrobić. I też tutaj będą przydatne bardzo notatki, które wcześniej mogłaś sobie pobrać, aby sobie ułatwić tą pracę. Tak naprawdę w każdym temacie, jednak myślę, że szczególnie w tym, aby móc sobie zapisać właśnie tą, te swoje przemyślenia i dostosować to, co słyszysz, do swojego życia. Znowu film instruktażowy i medytacja. I siła porodu skurcze to w jaki sposób, to jest temat o tym, w jaki sposób podejść do skurczy, też do czasu oczekiwania. Bardzo polecam Ci też ten film. Tutaj rozmawiam z moim mężem, który jest fizjoterapeutą, z takiego fizjoterapeutycznego punktu widzenia, jak przerwać błędne koło, które możesz wpaść w trakcie porodu. Tutaj są następne, jak sobie ułatwić, tak? To są tematy, jak sobie ułatwić to przeżywanie skurczy. I ostatnia, jedenasta i dwunasta medytacja, film instruktażowy. I na samym końcu są rozmowy ze specjalistami.
I tutaj są, jest wiele, <laughs> jest wiele specjalistów z dziedziny medycyny, nie tylko. Jest pan położny, pani położna i certyfikowana doradca laktacyjna, fizjoterapeuta uroginekologiczny, fizjoterapeutka dziecięca, dula, seksuolog, pani seksuolog, pani teolog i również położna i też położna domowa, prekursorka porodów domowych w Polsce. I zobaczmy sobie najpierw Przemka, położnego, którego dziewczyny bardzo, uczestniczki kursu bardzo chwaliły, że bardzo fajnie opowiada. No też jest instruktorem szkoły rodzenia, więc zdecydowanie się zna na rzeczy i też fajnie, fajnie opowiada, fajnie wyjaśnia różne tematy, dlatego są aż dwa <laughs> filmy z nim nagrane. Ten dzień, poród i jego fazy, pierwsza część i druga część. Więc Wam serdecznie polecam, same uczestniczki chwaliły. I tak samo też podobało im się ta, ta rozmowa z panią Julitą, z certyfikowaną doradcą laktacyjną i również mamy dwa tematy z nią. O etapach laktacji, co jest normą, a co nie, i o najczęstszych problemach z karmieniem piersią. To Wam tak pokażę mniej więcej, jak to w środku wygląda.
Cześć dziewczyny, witamy Was bardzo serdecznie jeszcze raz z Panią Julitą Krzywonos. Stwierdziłam, że warto jeszcze doopowiedzieć.
No tak, i później tutaj rozmawiamy sobie na te tematy. Bo sobie tak naprawdę to każdy temat jest studnią bez dna i można jeszcze pogłębiać. I tutaj tak stwierdziłam właśnie, że warto co do porodu i co do laktacji, żeby pogłębić te tematy. Tutaj jest Maciek, fizjoterapeuta uroginekologiczny i rozmawialiśmy tutaj o tym, jak fizycznie przygotować się do porodu i warto zaprzyjaźnić się z fizjoterapeutą czy fizjoterapeutką uroginekologiczną jeszcze jak jesteś w ciąży, bo też o tym rozmawialiśmy, że jeszcze przed ciążą tak naprawdę możesz dużo zrobić, aby sobie ułatwić ciążę, ułatwić sobie poród, zminimalizować sobie skutki, ewentualne skutki czy problemy, tak, związane z ciążą czy z porodem. Więc to już od razu Ci polecam, abyś takiej fizjoterapeutki czy fizjoterapeuty szukała. Następna specjalistka, fizjoterapeutka dziecięca i tak powiem osobiście, że ona pomogła mi w naszych, naszej dwójce dzieci, żeby pomóc im tak fizycznie lepiej rozwijać się.
Więc dlatego ją, ją zaprosiłam, aby opowiedziała o tym temacie i to jest taki dosyć ważny i rozległy temat, bo mówiliśmy o rozwoju ruchowym dziecka od urodzenia do pierwszego roku życia. Tutaj masz grafiki, że od pierwszego, od urodzenia do pierwszego miesiąca, co w motoryce dużej czy małej, czy komunikacji i tak dalej, co w danym miesiącu czy miesiącach życia dziecko powinno potrafić. I tutaj więcej sobie rozmawiamy o tym z Asią. I to jest właśnie taki temat, który możesz tak naprawdę po porodzie sobie oglądać i, no i patrzeć, sprawdzać, czy Twoje dziecko prawidłowo się rozwija. Kolejna specjalistka to jest Ania, Dula, i rozmawiałyśmy o tym, w jaki sposób potrzebna może Ci być dula, czy warto ją zaprosić, w jaki sposób może Ci pomóc. I tutaj z Anią rozmawiałyśmy o tym. Seksuolog Anna Matyjas. Tutaj rozmawiałyśmy o pierwszym razie po porodzie, jakie mogą być problemy z tym związane, jak sobie z nim poradzić. Więc też polecam Ci po porodzie, czy no tak naprawdę przed porodem też możesz sobie obejrzeć, ale spokojnie i po porodzie. Następna rozmowa to jest z Kamilą, teolog, pani teolog, która jest również mamą trójki dzieci. I rozmawiałyśmy o Maryi ciężarnej i rodzącej, jak to wyglądało w jej sytuacji.
Cześć dziewczyny! Tym razem wiemy, żadne słowo nie jest przypadkowe, nie jest tak użyte tak sobie.
Bardzo nie do pogodzenia dziewictwo z macierzyństwem, jakby się
No więc takie teologiczna taka, taka ciekawostka. Ciekawostki też są zawarte. I ostatni, ale wcale nie taki ostatni temat z panią Ireną Hołuj. I pokażę Ci, to jest autorka książki właśnie tej, Urodzić razem i naturalnie. I też ona napisała książkę o porodzie domowym, jednak ta jest zdecydowanie najbardziej popularna i też polecana kobieta kobiecie. Poleca, też mówi w, troszeczkę w tym temacie o tym, jak wiara jej pomagała w, w jej pracy, w tym, aby pomagać kobietom w porodzie i jak ona zaczęła w Polsce te porody domowe prowadzić, co nie było łatwe w jej czasach. Książka też jest właśnie tym zebraniem tych wszystkich jej doświadczeń i to jest takie kompendium wiedzy, kiedy jesteś w ciąży, kiedy chcesz się dobrze przygotować do porodu, no to serdecznie Ci polecam. I też jest o tyle fajna ta rozmowa z panią Ireną, też od tej duchowej strony mówi, jak właśnie ta wiara może też Ci pomóc w trakcie porodu, co na przykład zależy od Ciebie, co zależy od Boga, jak to rozróżnić.
Tutaj możesz sobie zobaczyć zresztą, czego się możesz dowiedzieć w tym danym temacie. I tutaj Ci może kawałek pokażę tej, tej rozmowy.
Umiejętności, naturalne umiejętności życiowe wskutek choroby, jaką dzieci. No bo była inna opieka. Często kobiety w ogóle nie chodziły do, do lekarza. Prowadziło poród, no po prostu tak. Teraz, mimo że jeszcze jest wiele rzeczy na pewno do poprawy, jeszcze jest wiele marzeń, żeby coś się zmieniło. Kolejna rzecz, żeby tak no, ogólnie do, do, o wszystkich porodach, tak? A być może, że to jest twoje odczucie, że ty miałaś, założyłaś, że urodzisz łatwo, lekko i przyjemnie, że będziesz się tylko uśmiechać w czasie porodu i że to będzie takie no, lajtowe bardzo, tak, bo już wszystko wiesz. A tymczasem, tymczasem te odczucia cię jak gdyby zaskoczyły albo
No więc można godzinami słuchać. <laughs> Tutaj akurat jest naprawdę długa ta rozmowa, bo prawie trzy godziny. No w sumie te wszystkie rozmowy ze specjalistami, no to tak co najmniej z godzinę trwają. Jednak no z panią Ireną, no to <laughs> trzy godzinki prawie. Tak wygląda w środku. Równie dobrze możesz go sobie na telefonie też przerabiać. Zajrzałyśmy właśnie razem do środka kursu Wiara czyni poród i serdecznie Cię pozdrawiam. Życzę Ci szczęśliwego rozwiązania. Z Bogiem.